Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj robimy sobie temat, jaka pozytywna zmiana zmierza w Twoim kierunku, w Twoją stronę, więc skupiamy się na tym, co piękne, co pozytywnego i oczywiście możecie wybrać swoją grupę intuicyjnie lub poprzez znak zodiaku. W przypiętym komentarzu macie wypisane wszystkie znaki zodiaku wraz ze stopkami czasowymi. Też na wstępie chciałabym Was poprosić o króciutką taką radę, czy chcielibyście na przykład jeszcze taką prognozę na listopad, ale właśnie z przesłań anielskich, czyli co ważnego z takich anielskich energii, przepraszam, na listopad dla każdego znaku zodiaku się szykuje. Więc jeżeli macie ochotę, to dajcie znać w komentarzu, czy taki film również chcielibyście zobaczyć. I grupa numer 1, grupa numer 2, grupa numer 3, więc dajcie sobie chwilkę, wybierzcie grupę, która najbardziej Was przyciąga. A ja przechodzę już do grupy numer 1. Czyli co tutaj dla grupy numer 1? Jaka pozytywna zmiana zmierza w Waszą stronę, w Waszym kierunku? Wy macie energię pustelnika. Ok. Powiedziałabym przede wszystkim, jaka pozytywna zmiana zmierza w Waszą stronę. Jest to przede wszystkim energia wewnętrznego, ale nie tylko wewnętrznego, spokoju. Więc przede wszystkim poczujecie w środku, w sercu, że nastał jakiś o wiele spokojniejszy czas, że możecie odetchnąć, że możecie nabrać spokojnie sił, że możecie się zregenerować, że możecie więcej czasu poświęcić sobie samemu. Czasami są takie momenty w naszym życiu, że pędzimy albo mamy totalny chaos, miliard obowiązków nad głową, albo bardzo dużo osób czegoś od nas potrzebuje, czegoś od nas po prostu chce. Więc pozytywną zmianą, jaką widzę, że zmierza w Waszą stronę z energią pustelnika, to jest właśnie taki spokojny czas, gdzie możecie pobyć w ciszy, gdzie możecie się zastanowić. I tutaj, słuchajcie, kluczem jest to, że to również jest taki głęboki wewnętrzny spokój. Ok? To jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że czasami jest tak, że na zewnątrz nic się nie dzieje. W pracy jest stabilnie, w związku jest stabilnie, ogólnie na zewnątrz jest spokój, jest cisza, ale w naszym wnętrzu dzieje się ogrom różnych rzeczy. W naszym wnętrzu jest miliard pytań, jest mnóstwo po prostu przeróżnych myśli i ten czas, mimo że na zewnątrz spokojny, to wewnątrz jest bardzo chaotyczny. I to jest taki obciążający bardzo mocno czas. Więc dlatego Wasza pozytywna zmiana pokazuje się jako spokój wewnętrzny i zewnętrzny. To jest przepiękne, słuchajcie, to jest przepiękny czas do tego właśnie, żeby Zwolnić tempo. Pamiętajcie, żeby w tej pozytywnej zmianie nie szukać sobie na siłę kolejnych obowiązków. To jest czas bardziej do tego, żeby się wyciszyć, zregenerować, czy też Wasze ciało może potrzebuje więcej czasu regeneracji, bo może jesteście po jakiejś chorobie. Więc pamiętajcie, że teraz ta zmiana, która do Was idzie, to jest przepiękny, spokojny czas, ale również w środku poczujecie w końcu więcej spokoju, więcej harmonii, więcej równowagi, <laughs> chciałam powiedzieć magii, magii również. Okej, słuchajcie, to tutaj jeszcze skupienie na miłości. W jaki sposób możesz ją rozszerzać wokół siebie. To też jest właśnie miłość, którą powinniście kierować w swoją własną stronę, taka delikatność. Tutaj też oczywiście w tej energii mówią, żeby świecić swoim światłem jako przykład dla innych, czyli żeby właśnie tutaj być takim światełkiem dla innych osób, żeby te osoby mogły właśnie za Wami też podążać. Więc ja to zinterpretuję bardziej na takiej zasadzie, żeby po prostu naładować teraz swoją energię, żeby potem właśnie móc być sobą, żeby móc podejmować decyzje w zgodzie ze sobą, żeby zbliżyć się właśnie do swojego serca, bo zawsze jeżeli robimy coś z sercem, to lśnimy, bo możemy robić miliard różnych rzeczy, tak wiecie, sztywno z obowiązku, ale to jest pozbawione duszy. Więc tutaj przede wszystkim dla Was czuję, że ten czas i ten wewnętrzny spokój, jak i również zewnętrzny, który do Was przyjdzie, pięknie Was naładuje, dzięki czemu będziecie mogli też później lśnić. Przez ten czas bardzo mocno naładujecie się energią. Może zrozumiecie ważne kwestie, może zrozumiecie ważne sprawy, może na nowo przeanalizujecie sobie tutaj swoją sytuację i po tym czasie spokoju i refleksji, ale na spokojnie, nie przeciążając się, zrozumiecie coś nowego o sobie samym, o swojej drodze i podejmiecie nowe kroki w swoim życiu, które będą Wam dawać spełnienie, ale przede wszystkim działania, które po tym czasie podejmiecie, przyniosą Wam sukces. Więc pozytywną zmianą, jaką tutaj dla Was przede wszystkim widzę, to jest właśnie ten spokój wewnętrzny i zewnętrzny, który jest teraz właśnie po to, żebyście mogli przystanąć, odpocząć, cieszyć się tym, co tu i teraz, ale po tym czasie też będziecie bardziej świadomi swoich pragnień, dzięki czemu to, co będziecie robić i tworzyć z sercem, osiągnie przepiękne, przepiękne rezultaty, przepiękne efekty. Więc zobaczymy, co tutaj więcej dla Was. Jaka pozytywna zmiana zmierza w Waszą stronę, w Waszym kierunku, oprócz tego czasu spokoju?
Jaka pozytywna zmiana zmierza w Waszą stronę, w Waszym kierunku? Aha, ósemeczka buław. Więc to jest rozwiązanie problemów i trudności, z którymi teraz się zmagacie, ale przede wszystkim czuję fajna organizacja i stabilność. Czyli jeżeli teraz przechodzicie przez jakiś chaotyczny czas, przez jakieś większe problemy, to ta pozytywna zmiana nie dość, że przyniesie Wam ogrom spokoju, to dodatkowo będziecie mieć wszystko ładnie poukładane, więcej takiej klarowności, dużo rzeczy przede wszystkim się rozjaśni. Więc niezależnie, czy macie dużo pytań bez odpowiedzi na dzień dzisiejszy, tak czy siak ta pozytywna zmiana naładuje Was energią, uspokoicie się, zregenerujecie, wyciszycie, ale przede wszystkim ten czas pomoże Wam poukładać to, co najważniejsze. Więc wyjdziecie z jakichś kłopotów, z jakichś problemów, być może z cięższego etapu, w którym będziecie mogli być spokojni, bo ten spokój też się weźmie z tego, że każda inna sfera będzie w dobrym miejscu, będzie poukładana, będzie więcej harmonii. I mamy, słuchajcie, jeszcze energię tutaj Królowej Mieczy. Więc przede wszystkim to jest taki bardzo mocno inspirujący czas. Więc ta pozytywna zmiana, która do Was teraz zmierza, to jest przede wszystkim właśnie spokój, dobra organizacja, harmonia, wszelkie rzeczy będą układać się lepiej, ale Wy też będziecie pewni bardziej tego, jakie działania po tym wszystkim dalej podjąć, co zrobić, żeby być bardziej szczęśliwym, przepraszam. Z Królową Mieczy czuję bardziej właśnie taką energię dużej wiedzy, inteligencji, sprytu, takiego, wiecie, klarownego myślenia, jakby wszystko dla Was po tym czasie było o wiele jaśniejsze. Przepraszam, jaśniejsze. Polski ciężki język. Nie no, śmieję się. Natomiast tak, po tym czasie na pewno dużo rzeczy się dla Was wyklaruje, będziecie bardziej pewni, co Wasze serce pragnie Wam przekazać, więc tą pozytywną zmianą jest spokojny czas, dobra organizacja, harmonia, która na końcu spowoduje, że będziecie bardziej pewni tego, co chcecie dalej. Więc ogrom rzeczy się wyklaruje, będzie harmonia, będzie spokój, będziecie mogli mieć chwilę dla siebie na naładowanie energii, a potem wszystkim wszystko będzie dla Was jasne, co dalej, po co i dlaczego, ok? Więc tak tutaj mi się to dzisiaj dla Was pokazuje. Macie przepiękną energię, więc korzystajcie z niej w pełni. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer 2. I co dla osób, które wybrały grupę numer 2? Wy macie energię szóstki mieczy.
Czekajcie, fokus nam tutaj ucieka. Pozytywna zmiana, jaka Was czeka, to przede wszystkim widzę zejście w całkowicie nową ścieżkę, nową drogę. Jakbyście teraz szli jakąś taką swoją określoną drogą, określoną ścieżką, przychodzi pozytywna zmiana, gdzie zmieniacie kierunek, ale ten kierunek dla Was jest bardzo pozytywny i wiąże się z nową ciekawością, z nową nadzieją, z nową inspiracją. Więc może po jakimś takim spokojniejszym czasie wchodzicie w energię właśnie jakiegoś świeżego, nowego startu, nowej okazji. Więc tą pozytywną zmianą, jaką dla Was tutaj czuję, to jest właśnie jakaś nowa okazja, nowa mała ścieżka, która wzbudzi w Was ogrom ciekawości, która wzbudzi w Was właśnie taką radość, ekscytację, że idę w coś nowego. Więc jeżeli na przykład mieliście bardzo monotonny czas w pracy, rutyna, nic się nie zmieniało, może się zdarzyć tak, że teraz na horyzoncie pod względem pracy przyjdą nowe okazje, nowe szanse, na przykład nowych projektów, coś się będzie ciekawego działo, może jakieś integracje tutaj są na horyzoncie, natomiast coś nowego, ekscytującego, jakieś takie wieści idą w Waszą stronę, w Waszym kierunku. Przede wszystkim ta nowa ścieżka będzie spokojna, będzie pełna radości, ciekawości. Przede wszystkim tutaj macie energię, w której jest napisane, że właśnie ten sztorm już minął. Teraz jest czas na to, żeby pójść w kierunku swoich marzeń, pójść w kierunku spełnienia, spokojnego morza. Czyli kończycie jakiś taki etap, który może był albo monotonny dla Was, albo w jakiś sposób właśnie taki burzliwy. Może jakaś burza była w Waszym życiu, może jakiś właśnie sztorm, niespokojny czas. Natomiast teraz wypływacie na świeże, nowe wody, z nowym startem, z nowym początkiem, z ogromem właśnie jakiejś ciekawości. Jakaś nowa, mała ścieżka przed Wami się tutaj otwiera. Dla każdego z Was będzie to dotyczyć innej sfery, czyli jeżeli byliście singlami, załóżmy, przez bardzo długi czas, nikt na horyzoncie nowy się nie pojawiał, to teraz ta pozytywna zmiana, jaka Was czeka, to może być właśnie wejście w etap randkowania. Natomiast ta sfera, w której był zastój, spokój lub właśnie taka monotonia, lub był jakiś sztorm, jakaś burza, coś było niejasnego, coś Wam się nie podobało, coś Wam ciążyło, teraz wkraczacie na nową szansę, nową okazję związaną z nowym początkiem. Czyli dla niektórych z Was czuję sytuację, w której po prostu była rutyna, zastój i nagle pojawiają się nowe okazje, ale też dla niektórych z Was czuję, że na przykład mieliście problemy finansowe, co było dla Was taką burzą, takim powodem do niepokoju, chaosem, napięcia związane z terminami i nagle przychodzi ta szóstka mieczy, która mówi, że teraz przyszedł spokojniejszy czas, czyli możecie dostać jakąś propozycję rozwiązania swoich problemów finansowych, może zarobicie większą ilość pieniędzy, natomiast jakaś nowa okazja pojawia się dla Was na horyzoncie, która albo przerwie Waszą rutynę, albo w końcu wprowadzi Was na bardzo spokojny czas po jakiejś burzy, gdzie w końcu będziecie mogli cieszyć się tą drogą i życiem, a nie martwić o miliard różnych nowych rzeczy. Tak czy siak będzie ta droga związana przede wszystkim ze spokojem, ale też z radością, ekscytacją i właśnie taką przede wszystkim głównie ciekawością, co dalej życie przyniesie, co tam będzie. Jakiś właśnie taki nowy, świeży start dla Was tutaj się szykuje. Więc co więcej o tej pozytywnej zmianie dla Was? Macie energię głupca, nowy, świeży start. Energia głupca właśnie mówi nam o czymś nowym, o nowym starcie, gdzie bierzemy wszystkie te najpotrzebniejsze rzeczy, których jest jak najmniej i wyruszamy w podróż, idziemy przed siebie, zwiedzamy. Słuchajcie, <laughs> chciałam milion rzeczy przekazać i język się plącze. Z energią głupca dla niektórych z Was to również może oznaczać fizyczną podróż, więc również miejcie to na uwadze, bo zarówno szóstka mieczy, jak i energia głupca dla niektórych z Was, mniejszej części z Was może oznaczać nagłe wyjazdy, możliwości wyjazdów, czy to wycieczkowo, czy to pracowo, zawodowo, więc dla niektórych z Was faktycznie przyjdzie pozytywna zmiana na zasadzie zmiany lokum lub właśnie jakiegoś wyjazdu. Natomiast pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, to jest świeży, nowy start, pełen ekscytacji, tak jak głupiec. Ja ucząc, słuchajcie się tutaj, którejś z talii, pamiętam, wyjaśniałam sobie energię głupca, bo tam był on przepięknie tak narysowany, jako osobę, która mieszkała w jakimś miasteczku. W tym miasteczku każdy się znał, w tym miasteczku każdy o sobie wszystko wiedział, no i ten głupiec miał tam dom, miał swoje schronienie, mieszkał tam, no i na co dzień to życie było ułożone i stabilne. Ale stwierdził, że okej, wszyscy trzymają się tego miasteczka, nikt nie wychodzi poza to miasteczko, więc on chce jakichś zmian, chce czegoś nowego, więc wziął ze sobą tą sakiewkę, która zazwyczaj jest gdzieś tam w tarocie, w energii głupca pokazana, wziął tą sakiewkę na plecy, czyli tylko kilka najdrobniejszych, najpotrzebniejszych rzeczy, wziął tą sakiewkę i wyruszył z tego miasta. I dla mnie głupiec zawsze był taką energią, że właśnie miał stabilne, piękne życie, ale chciał czegoś nowego, chciał zacząć żyć, czuć to życie w pełni. Więc właśnie jednego dnia, jednego wieczoru postanowił, że opuszcza to miasto, wyrusza dalej, wyrusza w jakąś podróż przed siebie, ale tylko i wyłącznie z jakąś malutką garstką najpotrzebniejszych rzeczy. I tak naprawdę energia głupca, dla mnie to też jest taka energia, że tam gdzie głupiec, tam i jego dom.
Że tam, gdzie jest człowiek, tam jest jego dom. Ale co jeszcze ważnego, do czego zmierzam, do meritum, że właśnie ta energia głupca to dla mnie była zawsze taka energia, w której wieczorem on się spakował i wyruszył poznawać świat. Z lekkością, z otwartością, z ekscytacją. Tak jak jedziemy na wakacje, w jakąś piękną przygodę i czujemy w środku, że kurczę, jestem ciekawy nowego etapu, taki nowy, jakiś nowy, świeży start do Was teraz zmierza. I ten głupiec dzisiaj jest tu, a drugiego dnia znowu jest w kolejnym mieście, ileś tam kilometrów dalej. I nie chodzi mi tutaj fizycznie, też, tak jak powiedziałam, do niektórych z Was może fizycznie podróże, ale chodzi mi tutaj bardziej w tak wszystko w przenośni, że ta energia głupca to jest taka lekkość. Przestajemy się uzależniać od czynników zewnętrznych. Przestajemy się uzależniać od tego, że okej, tu mam pracę, tu mam znajomości, ale jeżeli czuję, że chcę świeży, nowy start, to niektórzy z Was z tym nową okazją mogą dostać propozycję pracy i stwierdzić, że okej, w tej pracy byłam przez 10 lat, ale czuję, że chcę czegoś nowego. Chcę spróbować, chcę odkryć świat, odkryć życie, mam to, co jest najpotrzebniejsze, mam siebie, mam zdrowie, mam jakieś fundusze, idę, ryzykuję. Więc ta nowa droga, ten nowy, świeży start właśnie jakby z tym się wiązał, że bierzecie to, co najpotrzebniejsze, ale nie uzależniacie się od czynników zewnętrznych, w postaci właśnie tu mam dom, tu mam mieszkanie, więc sobie na to nie pozwolę. Nie przywiązujecie się do takich, wiecie, ograniczaczy, tylko właśnie widzicie w sobie szansę na odkrycie życia dalej. Czyli nawet single, którzy byli przez 10 lat, załóżmy, singlami, chcą kogoś poznać, poznajecie, randkujecie i jesteście w energii głupca i mówicie, dobra, nie wiem, gdzie będę jutro, nie wiem, gdzie ta relacja mnie poprowadzi, ale jutro, na przykład jutro mam piękną randkę, szykuję się na nią, co z tego będzie, to po prostu będzie, ale otwieram się na to. Czyli nie przywiązuję się do tego, że musi być tak, tak czy tak. Jest porzucanie kontroli i ta ciekawość i ekscytacja właśnie z tego się weźmie, że okej, macie kierunek, macie cel, że chcecie coś odkryć, chcecie być szczęśliwi, ale nie przywiązujecie się tak sztywno do tego, co ma dalej się wydarzyć. Po prostu próbujecie, dajecie sobie szansę na życie. Okrężną bardzo drogą, słuchajcie, to czytanie <laughs> dzisiaj wasze wyszło, ale w skrócie pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, w Waszym kierunku, to jest właśnie świeży, nowy start, pełen ekscytacji, gdzie w końcu kamień wielki spada Wam z serca, ograniczenia, które macie, odcinacie od siebie i zauważacie, że tak naprawdę możecie w tym życiu wszystko. Jeżeli chcecie, możecie wyjechać za granicę na kilka miesięcy. Jeżeli chcecie, możecie spróbować czegoś nowego.
Więc odkryjecie jakąś nową ścieżkę, nową drogę dla siebie. Jakaś nowa okazja zrodzi się dla Was na horyzoncie i będzie właśnie ona pełna radości, nowego startu i nowego początku. Z dziewiątką mieczy właśnie porzucicie swoje lęki, więc ta pozytywna zmiana, jaka Was czeka, to nie tylko świeży, nowy start pełen ekscytacji, ciekawości, ale przede wszystkim koniec zmartwień, koniec etapu, w którym się zamartwiacie, w którym może niektórzy z Was wyolbrzymiają, w której koniec energii, w której trzymacie taką sztywną kontrolę i nie chcecie czegoś puścić. Więc dla Was idzie całkowicie nowy, świeży start. Ta pozytywna zmiana to jest nowa ścieżka na Waszym horyzoncie, na Waszej drodze, która odkryje coś nowego, pełnego ekscytacji. I tak jak powiedziałam, dla niektórych z Was to sfera miłości, dla niektórych z Was sfera pracy, dla niektórych z Was fizyczna podróż, ale w końcu zrozumiecie tak naprawdę, że chcecie bardziej odkrywać to życie i dacie sobie większe pozwolenie do tego, żeby to życie odkrywać. Więc macie przepotężne czytanie, bo w końcu kończy się jakiś czas niepewności i zmartwień i wchodzicie w ścieżkę po prostu radości, lekkości, czerpania i korzystania z życia tu i teraz, zobaczenia, jakie możliwości oferuje Wam życie. Więc tak dzisiaj mi się to dla Was pokazuje, więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i przechodzę do grupy numer 3. I co dla osób, które wybrały grupę numer 3? Przepraszam, słuchajcie, ale krzesło mi strasznie skrzypi, więc za dziwne dźwięki Was przepraszam. I patrzymy, co dla osób z grupy numer 3. Język mi się dzisiaj plącze. Ogrom wiadomości do przekazania i tak czasami jest. Więc jaka pozytywna zmiana czeka osoby, które wybrały grupę numer 3? To jest, słuchajcie, Healer, to będzie giermek kielichów. Przede wszystkim zaczniecie, to jest czas, żeby właśnie śledzić, podążać za głosem swojego serca i pozwolić sobie odczuwać wszelkie emocje, ok? I to jest czas właśnie pielęgnowania siebie, swoich emocji. Przede wszystkim pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, to jest zwrócenie uwagi na swoje samopoczucie, zwrócenie uwagi na swoje zdrowie, zwrócenie uwagi na to, żeby czuć się dobrze, być szczęśliwym. Przepraszam, ale jest trochę ciemno, nic na to nie mogę poradzić. Natomiast z giermkiem kielichów powiedziałabym, że ta pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, to jest czas, w którym będziecie w 100% skupiać się na sobie. I nie chodzi, wiecie, w taki egoistyczny sposób, że a, inni niech po prostu idą sobie jak najdalej ode mnie, tylko taki czas, w którym faktycznie zwracacie uwagę na to, co sprzyja Waszemu ciału. Zwracacie uwagę na to, co sprawia, że jesteście szczęśliwi. Będziecie więcej czasu poświęcać tym rzeczom, które ładują Was energią. Będziecie więcej czasu poświęcać na przyjemności, na to, co faktycznie wywołuje uśmiech na Waszej twarzy. Więc ta pozytywna zmiana dotyczy, powiedziałabym, Waszego spojrzenia na Wasze życie, na Wasze zdrowie, na Wasze samopoczucie. Ta pozytywna zmiana, jaka Was czeka, to przede wszystkim właśnie też zmiana z bycia na zewnątrz na bycie tu i teraz w skupieniu na sobie. Zaczniecie bardziej skupiać się właśnie na swoim życiu, na swoim szczęściu. Przestaniecie usilnie uszczęśliwiać innych, postawicie zdrowe granice, dzięki czemu poczujecie się lżej. To będzie taki piękny etap w Waszym życiu, gdzie tak naprawdę będziecie skupiać się na tym, co Wam daje szczęście, na tym, co Wy faktycznie chcecie. Więc usuniecie ze swojego życia jakieś ograniczenia, które być może ktoś Wam narzucił, albo Wy sami je sobie narzuciliście. Ale ta pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, to jest przede wszystkim droga. Za każdym razem, jak chcę powiedzieć, to to słowo mi ucieka. Za chwilę przypominam sobie, co chcę konkretnie powiedzieć, a za chwilę znowu o tym zapominam. Ta Wasza ścieżka, ta Wasza pozytywna zmiana to jest droga miłości własnej, to jest droga samorozwoju, to jest droga w skupieniu w 100% na sobie. Brakuje mi słowa, więc przepraszam Was za to najmocniej. Ale to jest nowy, świeży etap, nowy, świeży start w miłości własnej. To jest czas ogarniania swojego życia. To jest czas ogarniania swoich emocji. To jest czas uzdrowienia. O właśnie, <laughs> tego słowa, słuchajcie, cały czas mi brakowało. Więc ta pozytywna zmiana, jaka zmierza w Waszą stronę, to jest czas uzdrowienia, gdzie w końcu dbacie o swoje emocje, swoje uczucia, w końcu będziecie zwracać uwagę na to, co nie działa, co chcecie ulepszyć, więc to będzie przepiękny czas transformacji. Więc czeka Was teraz czas uzdrawiania, gdzie wrócą do Was wasze siły życiowe, gdzie będzie bardziej chciało Wam się żyć, gdzie będziecie bardziej cieszyć się wszystkim, co Was otacza, tym, co tu i teraz, dlatego, że postawicie na swoje szczęście. Wy dla siebie będziecie w tym czasie najważniejsi. Co macie dalej? Macie energię Króla Mieczy.
Więc będziecie stawiać granice, będziecie zdyscyplinowani. W końcu niektórzy z Was uwolnią się z jakichś nawyków, z czegoś, co Wam ciążyło, co Was ściągało w dół. Pozbywacie się jakiegoś zbędnego balastu, wyrzucacie go. I w końcu z ulgą możecie iść przez życie. Więc dzisiaj każda grupa miała inny główny temat. Wasza grupa to przede wszystkim uzdrowienie, miłość własna. Wkraczacie na ścieżkę, w której skupiacie się na sobie, w której będziecie patrzeć na swoje zdrowie psychiczne, na zdrowie fizyczne. To będzie dla Was priorytetem. I ta zmiana również dotyczy tego właśnie, zobaczcie, trójka mieczy w odwróceniu, że się uzdrowicie, że Wasze zdrowie zacznie się polepszać, że Wasze samopoczucie zacznie się polepszać, dlatego, że będziecie zwracać na niego, na tą sferę większą uwagę. No i słuchajcie, to też jest właśnie energia, która Wam w tym pomoże, czyli małymi krokami zobaczycie, że jakieś rany, które być może w sobie macie, zaczynają się uzdrawiać, że zaczynacie wychodzić z jakiegoś cięższego być może okresu lub z okresu, gdzie byliście bardziej na zewnątrz, gdzie żyliście bardziej pracą, życiem innych, a w końcu żyjecie w pełni tu i teraz. Cieszycie się każdym momentem, cieszycie się każdą chwilą, dostrzegacie w sobie najmniejsze zmiany, że zaczynacie lepiej się czuć, że zaczynacie bardziej korzystać z tego życia, że zbliżacie się do swoich pragnień, celów i marzeń. To jest czas w 100% w skupieniu na sobie samym. Gdzie, tak jak powiedziałam, skupiacie się na uzdrowieniu, ale na swoim szczęściu. Więc ta pozytywna zmiana to jest wasz czas. To jest czas w skupieniu w 100% na sobie, czas szczęśliwy, pełen miłości, pełen akceptacji, pełen zrozumienia, gdzie odetchniecie z ulgą, że tego potrzebowałam, to jest mój czas, tego właśnie chciałam. W końcu czuję, że jestem tu, gdzie powinnam być. I to jest tego typu energia. Więc idzie do Was przepiękne uzdrowienie, przepiękny czas spełnienia, przepiękny czas radości. Tak jak powiedziałam, dla niektórych z Was bardzo ważna wiadomość to jest to, że uda Wam się skończyć z jakimś uzależnieniem, z jakimś niezdrowym nawykiem. Jeżeli ktoś tutaj rozwinę ten wątek dla niektórych osób, bo to jest kluczowe. Jeżeli chcieliście skupić się na diecie i zastanawiacie się, czy to Wam wyjdzie, czy nie wyjdzie, wyjdzie Wam. To jest przepiękna energia, która mówi o tym, że zaczynacie dietę, przepięknie wszystko uda Wam się w tym kierunku poprowadzić. Jeżeli rezygnujecie z palenia, uda Wam się to. Uda Wam się rzucić palenie. Zobaczycie, że ten czas będzie dla Was bardzo wspierający i bardzo szybko zobaczycie pozytywne efekty odrzucenia, skończenia z tym niezdrowym nawykiem czy uzależnieniem. Jeżeli chcecie na przykład skończyć z zakupoholizmem, to będzie czas, w którym będziecie skupiać się na tym, żeby tą część uzdrowić. Jeżeli będziecie skupiać się na tym, żeby właśnie Skończyć, wiecie, na przykład z poddawaniem się, że na przykład za co nie chcieliście się wziąć, już się poddawaliście, bo mieliście za mało wiary w siebie. To właśnie przez ten czas naładujecie się wiarą. To będzie piękna droga, w której aniołowie będą bardzo mocno Was wspierać. Ok? Więc otwórzcie się na to pełnym sercem, bo czeka Was przepiękna zmiana, przepiękny czas, gdzie w końcu będzie miłość własna, będziecie skupiać się na zdrowiu psychicznym, na zdrowiu fizycznym, ale co najważniejsze, będziecie widzieć pozytywne efekty swoich działań. Będziecie widzieć pozytywne efekty. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, ogrom miłości, wytrwałości na Waszej drodze. Czeka Was przepiękna zmiana, gdzie w końcu poczujecie, że jesteście na właściwej drodze. Więc ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. Pozdrawiam cieplutko i pa pa.